No elo, cześć, witam wszystkich na moim kanale w 11 odcinku z Ark Ragnarok. Ja jestem Oli i dzisiaj będziemy sobie wykańczać prawdopodobnie ten zamek, ale oprócz tego zrobiłem sobie parę fajnych rzeczy. Pierwszą, sprawdźmy sobie ten level tego Terrorbirda, który kuźwa nie chce się tutaj, że tak powiem, przystosować do moich warunków. Halo, Warbenik, gdzie jesteś? Teo Beard, dobra, 45 level. No i <laughs> zabijemy sobie tego Terrorbirda. Ogólnie, teraz na ekranie będziecie gdzieś mieli rzeczy, które zrobiłem tutaj w bazie, jak się nie widzieliśmy, więc teraz może po prostu wam skomentuję to w jakimś szybszym tempie.
Zacząłem od budowania swojej pierwszej, że tak powiem, bazy, załuku i tak dalej. Wykorzystałem tutaj te takie trójkątne fundamenty. Całkiem zajebiście to wyszło, takim owalnym kółeczko, bardzo fajnie. Potem postawiłem sobie na niego Smith i 5 minut się zastanawiałem, gdzie to Smith postawione, no ale jednak je postawiłem. Potem zorientowałem się, że potrzebujemy jednak jakiegoś roślinożercy, który mógłby zbierać nam berki i dlatego właśnie się napieprzałem z terroryzami i z pterkami. Ale zobaczyłem, że tam jest taki Pachyrino samotny, no i obczaiłem sobie tylko szybciutko jego level i postanowiłem, why not, lecimy po Pachyrino, zapomniałem tylko, że im bardzo szybko ucieka po torpor, no prawie się obudził, ale ogólnie nic się nie stało. No i co, poleciałem potem sobie znowu do bazy, ogarnąłem sobie siodełko na niego, no i czekałem, aż się oswoi, przy czym w ogóle prawie serio się obudził, jak możecie teraz zobaczyć. O ty, dobra, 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 ziomek, nie budź się tutaj, dobra. Lekkie jedzonko dla ciebie, szamaj mordeczko. O, co jest? No i teraz pana Torpor, pana Torpor, o kurde, prawie się obudził. No i potem to już tylko kwestia czekania na niego, no i tutaj obczaiłem sobie coś, co dzisiaj będziemy pewnie sobie oswajali. Będziemy sobie oswajali, ale to zobaczycie w późniejszej części odcinka po tytule i tak już wiecie. I co, ja w sumie was tak głównie będę już zapraszał do oglądania, co się nic nie działo, oprócz napieprzanki z tymi allozaurami i ucieczki, oprócz od tego dinozaura, który miał 140 level, więc co, ja was zapraszam już do normalnego odcinka, mam nadzieję, że się wam podoba, no i co, miłego oglądania. Przepraszam, przepraszam, o, ale POV. Przepraszam, zapomniał, że postawiłem jeszcze sobie stół i dałem mortara. Nic wielkiego.
Jeśli po zostawieniu łapki w górę też jakimś cudem wylądowaliście na szafie, to nie jesteście sami, dobra. Co się w sobie działo, bo trochę filmów nie było, jakieś 6 dni chyba. Nie wiem, musiałem sobie dużo spraw przemyśleć, trochę energii ponazbierać, no i trochę się, nie może nie pogubiłem, ale po prostu rozleniuchowałem, powiedzmy może to tak. Stone, jak to się nazywa teraz? Kurde, chyba gate, nie? Ale nie wiem, czy tutaj takowego zrobimy. Tak, zrobimy, dobra. To fiberek, cyk, pięknie. Nos mnie tutaj widzę nie puszcza. No i co, zrobiliśmy Terrorbirda. Teraz będziemy lecieli raczej po tego Argentavisa, jak pamiętacie. Mam bramę, mam wszystko w sumie tutaj, tutaj. No i nie wiem, czy strzał mi tylko wystarczy, ale spróbujemy, postaramy się tak, żeby wystarczyło. No i będę miał jeszcze bonus, oprócz tej bazy, oprócz tego Argenta. Jeszcze bonusik dla was, bardzo ciekawy w dzisiejszym odcinku, także oglądajcie do końca, bo dużo się dzisiaj wydarzy. Oj tak, potwóry, oj tak.
Dobra, pułapeczka postawiona, żeby nie było. W międzyczasie napisał do mnie jakiś ziomek, że mu dziewczynę wyrywam. Taki jakby randomowy, dodał mnie na snapie. Taka szybka historia, żeby nie było. I mi napisał, że przyjdzie do mojego domu, spierdol mi wpuści. Jakby, jeśli piszą do was tacy ludzie z dupy i nie mają serio nic innego w życiu do roboty, to są śmieszni. <laughs> Hehe. Nie wiem. <laughs> Całkiem ciekawa interakcja. No to nie za dobrze ogólnie. Dobra, zrobimy to tak może. No nie, no jednego musimy i tak odlurować. Dupa ty! Lipa trochę, dobra. Zrobimy to, no fajnie, panowie, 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 panowie. Dobra, jeden za mną leci cały czas w sumie. Który ty masz level? To jest chyba jakiś niski pewnie. 16 damage'a to raczej ta. Tamten ma 130, nie wiem, czy właśnie tego mieliśmy szukać, bo wydaje mi się, że gdzieś to był 150 czy 140, ale nie mogę go nigdzie tutaj znaleźć, więc aha. Bicie Argentavisa Argentavisem to jest moja ulubiona czynność w Arku. Kocham po prostu robić takie ciekawe rzeczy. Nie, na serio, to trwa wieki. Dobra, ile jeszcze? Nie dużo, dobra. No i teraz jak to zrobić? Bo zobaczcie, no... Moglibyśmy, myślę, coś takiego zrobić. Potem musimy szybko tutaj przebiec. Argent musi być na pasywnym. Jakbym w niego tam strzelił. Zlurował go tutaj i szybko biegł tutaj, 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 tutaj. Dobra, będzie. Ale tej bramy tutaj nie otwieramy, kolego. Zostaw tą bramę. Dobra, cyk. No jest zajebiście, dobra. Siema, Argentavis. Witam, witam. To jest chyba nowa... Zibi, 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 zibi. Ty, jakbym jest tu z klifu spiął. No nie mogę podejść do tamtej bramy, dobra. Jakbym tu z klifu spiął, to bym trochę się zesrał. No i dobra, w sumie klasyczny ark, strzelanie, więc w sumie jako to, że mam bardzo mało miejsca na telefonie, na pliki, nie będę wam tutaj wszystkiego zostawiał i robił timelapsów, więc oprócz tamtego jednego timelapsa to skipniemy do czasu, którego padnie, albo w którym będę myślał, że padnie. Ta gra jest dzisiaj za łatwa normalnie, zobaczcie na to, proszę bardzo, witam, witam, witam. Siemano, no i zajebiście, jeszcze 49 strzał. Więc w sumie możemy lecieć w tym czasie teraz, zrobić drugą naszą czynność, a zobaczycie, to mała niespodzianka dla was. Tak, Ark, oczywiście, oczywiście, dzień dobry, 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 no i pięknie. No to tak, co musimy zrobić? 65 durability, powinno starczyć ogólnie. Będziemy próbowali oswoić sobie pewną małą bestię fajną, super, taką fajną, dobrą. Jeśli się uda, no to mamy naprawdę wina, ponieważ jest to, uwaga, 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 Allosaurus. I on tu miał gdzieś być ogólnie, ale się zesrał w gacie i nie wiem, kto gdzie teraz jest. Tam chyba stoi. Ja ile to on? Czerwony taki? O, ale fajnie będzie wyglądać ich dziecko normalnie. Dobra, czekaj. Latmar, Latmar. Tak, to on. Dobra, zajebiście. Wygląda serio zajebiście. Ten kucyk w ogóle jest na 145 poziomie, więc dlatego musimy też poprowadzić tego Allozaura, tak żeby mu się temu kucykowi nic nie stało.
Tutaj mamy chyba małego Bronto, no i spoko, dobra. Jeżeli się nie rzuci na małego Bronto, no to zgarniamy go o tak. Były tutaj ogólnie dwa więcej alozaury w jego paczce jakby. Ja specjalnie zabiłem, żeby nie zdawał mi bleedingu, no i żebyśmy też właśnie tego najlepszego oswoili sobie. No i będziemy mieli dwa alozaury, to będzie zajebisto. Idealne tempo, Allozaur taki szybki jak Argentavis. Więc w sumie się nie dziwię, że. No czemu się rzucasz na Fiomie? Zostaw na Fiomie, biedną. Zostaw Fiomie, ty ruro. Zostaw Fiomicę, ty. Pani, pani. Zostaw tę Fiomię, zostaw Fiomię, Fiomia nie jest dla ciebie. Aha, no spoko. No dobra, to widzimy się, jak ten koleżka przestanie wszystko zabijać. Dobra, chyba dzwoni papuga i się udaje. No Jezus, ale POV fajne. Myślę, że nasza bestia się będzie totalnie cieszyć, że ma nowego współpracownika. Jeśli ja stąd wypadnę, to jestem w dół. No chyba nie, no ja właśnie po to ten mur zrobiłem, żeby. What the fuck? Zostaw! Ale zostaw! To no nie no, jak mnie zrzuci z tego muru, to będzie lipa. Chodź tutaj. Zibi! Zibi, kąt! Come here. Come here. Dobra, jak mnie zrzuci, to. No, kuźwa mnie zrzucił. No to fajna gra, fajna, super gra. Spokojnie, Zibi. Czego ty się martwi? Zostaw te mury. Dobra, czekaj. Zibi, gdzie jesteś? To jest jak taki ten, jak. No fajnie. <laughs> To jest jak taka gra, nie wiem, czy wiecie, jak mieliście gdzieś w szkole na jakichś przyjęciach czy gdzieś takie rzeczy, że musieliście strzelić, znaczy uderzyć w jakieś dane miejsce. Teraz ja to mam zestrzelane, no i nie da się. Będziemy to musieli w takim. Bager, zostaw go! Chodź tutaj, ty. Bager, co go tam napierdzielać, co nie? A ten allo jest dość wysoki, w sensie, no. Tylko nie mam jak go w sumie zrobić. Nie wiem, czy z allo możemy ogólnie strzelać. Zobaczymy. Bo jak z allo mogę. Nie, nie mogę strzelać. Z czegoś mogę strzelać? Pterka też się nie uda. Nie stanę tam, bo mnie raczej zrzuci. No dobra, coś wymyślę, coś wymyślę. Dajcie mi moment. Dobra, wymyśliłem coś ponadczasowego normalnie. Dobra, teraz tylko tutaj gate'a zrobić. O ile go no, oczywiście nie rozwali, jak rozwali, no to cóż. I simple bed. Tak tylko w razie czego, bo może się tutaj coś złego wydarzyć. Robimy to bramami, tak mniej więcej samo jak z Argentavisem. Już postawiłem te bramy takie, wiecie. Wybiegłem sobie tędy i postawiłem tamte bramy. Dobra, łóżko w sumie na razie nie ma znaczenia, jeżeli będzie tu, to będzie tu. No i mamy 44 strzały. Ogólnie go musimy po prostu w pułapkę wrzucić. Myślę, że pterkiem moglibyśmy to zrobić raczej. Ta, bo pterek jest raczej szybki. To oczywiście kamienia trochę. Tak, pterek będzie szybki. Powinniśmy to tym pterkiem dać radę zrobić. Jak się uda, to się uda, jak się nie uda. No nie, no zrobimy to może tak i postawimy po prostu bramę mu na pupę. Dobra, siema, chodź z nami. Idziesz się zabawić? No elo. Proszę mnie nie gryźć. Dobra. <clears throat> Musimy to zrobić bardzo mądrze, ponieważ. Nie! No to zupy. Dobra, ty, jaki krzyk, ty chłopie, ty, dobra, pa, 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 pa. Pa, tego się nie spodziewasz. Teraz siebie nie zamknąć, ale jestem mądry. Nie, zostaw!
Nie wiem, czy dobrze. Raczej, że dobrze. Człowieniu. <laughs> Twoja mam... Prawie wyszedł, ty, dobra. <laughs> Dobra, bijemy ci, nie wiem, nie no, w głowę mogę wbić. Zibi, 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 zibi. Imagine, że on stąd teraz wychodzi, nie? To chyba bym się zesrał w gacie, nie? No dobra, nie no, nic się nie powinno stać. Mogę mu w pupę walić, mogę mu w główkę walić. Breeding się tutaj cieszy, witam, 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 witam. Witam pana tu serdecznie. No i co, w sumie to samo z Argentavisem. Jeżeli się uda, no to mamy parkę allozaurów i naprawdę piękne kolory, bo ten kolorystycznie wygląda no nieziemsko, serio mówię wam, nieziemsko. O! No i do dupy. Dobra, tak to zrobimy. A co to tutaj się dzieje w pana pupie? Czemu tutaj pan ma 5 jakichś strzykawek dziwnych? Co tutaj są? Dobra, tak nie robimy. Mam nauczkę, mam nauczkę. Zapominam, że te bramy są z plusa, a się ich nie powinno robić z plusa raczej. Albo ustawiać po prostu na manuala. No dobra, całkiem okej. W sumie nic się za bardzo nie dzieje. Ja wypieprzę wszystkie strzały z niego. Jeżeli po tych strzałach 11 nie padnie, no powinien paść. No to stworzymy więcej. No i w tym czasie już zabiorę się za budowę tej pięknej bazy. Ale to naprawdę ten Allozaur wygląda totalnie nieziemsko, w sensie... No, ja nie wiem, ja muszę zrobić taki tytuł, żeby znowu wywaliło z 2,5 koła, jak pod ostatnim odcinkiem z oswajania bestii, nie? Normalnie, no, oswajanie bestii jest na maksa, do tego jeszcze baza, do tego jeszcze Argent. Właśnie, czy z Argentem? No, starwuję, dobra. Będziemy mu tam po Prima polecieli. Dobra, no i na spokojnie. Powinien paść, jeżeli nie padnie, to jeszcze go tam dobiję. Hehehehe. Dobra, z tego co widzę, nasza bestia nie chce tutaj paść. Bardzo nieładnie. Bardzo mi się nie podoba twoje zachowanie i ogólnie, żebym tutaj tylko nie zemdlał. Ale to dobra, nic się nie powinno mi stać. Imagine, że zemdlewam, czy omdlewam tutaj, jakby na froncie tego allozaura. Nie wiem, tak dziwnie na mnie popatrzył, się zestresowałem trochę. Ja pierdzielę. W ogóle mam teraz tydzień wolnego w szkole, bardzo fajnie. W ogóle to też w sumie wam nie powiedziałem, ale spróbuję zrobić daily do środy, czyli trzydniowe daily, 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 daily. W sumie to jeden film po prostu więcej <laughs> będzie niż normalnie, za taką rekompensatę, że ostatnio tak leciało, to jak leciało. No i potem w piąteczek, wiadomo, czyli poniedziałek, środa, tak, poniedziałek, wtorek, środa i piątek, no i potem niedziela. Powinienem się też za niedługo przeprowadzić. Jeżeli się tylko przeprowadzę, dajcie mi jeden dzień odpoczynku, no i zacznę prawdopodobnie nagrywać 100 dni do matury, 100 dni w Arku na mapce Valguero, tak jak już zadecydowaliśmy. I też zrobię serwer Discord w końcu. W sensie on już jest naprawdę na wykończeniu, ale tam końcówkę trzeba jakby zrobić tego Discorda i do tego przysiąść. A jakoś ostatnio nie miałem naprawdę głowy do tego. Ale zrobimy Discorda i 100 dni w Arku. Jak dobijecie 500 subów w końcu, jakby pod koniec daily. Mam nadzieję, że dobijecie do środy, może do piątku, nie? Daję wam czas normalnie. Ja pierdzielę, padł! O! <laughs> Zibi! <laughs> Zibi! Zibi. Dzień dobry. Mam nadzieję, że w ciebie nie trafiłem ani razu więcej. Nie trafiłem ani razu więcej. Czy jemu ucieka szybko torpor? Nie. No i zajebiście, dobra. No to co, lecimy po Argenta. Potem oswajamy Allo. No i dokończamy tą bazę, myślę. Dobra, bestia już jest w naszych rękach praktycznie. Jakby co, teraz patrzcie uważnie, co się stanie.
What the fuck? What the fuck? Czemu jakby... What the fuck? What the fuck? Why this Diplodocus was flying? The hell happened? Co jest? Czemu ja go mogę bounce? No, zobaczcie. Ja go normalnie What the fuck? What the... Co? <laughs> Co? Co? Ja go tutaj biłem dla Primita i nagle on znika z dupy. Co tu się dzieje w tej grze dzisiaj? What the fuck? Where is he, kurde? Co jest nie tak z tą grą dzisiaj? No i co ja teraz będę mógł bić dla Primita? Parazaura? Co się dzieje z tą grą? Ty, to było najdziwniejsze, co się dzisiaj wydało. <gasps> Albinos! 20 level, no to w sumie moglibyśmy go naklepiać. Może też polecimy w następnych odcinkach po tego na 150 czy tam 140. Ten by miał całkiem ładne kolory, ale walić Rexy, po co komu Rexy? Zobaczcie, jakie Rexy są słabe. Pteranodony są turbo kotami, a propos pteranodonów to się widzimy chyba jutro, co? A kto wie, ten wie, <laughs> hehe. Dobra, pyk. Daj mnie tego Primita, ziomek. A jak tam Allo stoi? Allo se stoi fajnie. Argent se jeszcze zestarwuje fajnie. Terrorbirdy się świetnie bawią. Impreza, impreza, impreza. Tu, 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 tu. No elo, witam Argentavisa. Aha, to już tu miałem Primita przygotowanego. Zajebiście, zajebiście, no spoko, fajnie, dobra. <laughs> To sobie w sumie na tego, na Allo już możemy wziąć. Chociaż nie wiem, czy Allo nie będzie musiał wystartować więcej. 16 Primita? No, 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 dobra. Myślę, że tak z 8 mu wystarczy. Dobra, 4 mu wystarczą, fajnie. No nie wiem, czy w sumie coś z tym mogę zrobić. Mogę to po prostu rozwalić, wydaje mi się, bo ten Argentavis będzie miał więcej wagi, to jak to rozwalimy. Nie wiem, jest jakaś komenda, żebym mógł podnosić te wszystkie rzeczy, bo jakby to jest bardzo upierdliwe, że ja tego nie mogę podnosić sobie, nie? Bo ciągle muszę marnować te materiały, ciągle muszę robić ich więcej, wiecie, o co mi chodzi, nie? Dobra, Argent, dzień dobry. Czy mógłbyś to wziąć, mój kochany, ty piękny ptaszku? Ale mam ptaszka teraz wielkiego, no teraz ten ptaszek degraduje czaszkę, a to nie czaszka nawet, to... Jak on się nazywa? Breeding. <laughs> Rozmnażanie. No to fajne imię. Dobra, no to w sumie, nie no, breedingiem i tak polecimy. Dobra, ciebie wezmę. No i kuźwa, gdzie jest mój primate? No i w dupie mój primate. Dobra, spoko. No dobra, no to co, w sumie wracamy do Allo, ja już coś tam pozbieram. What the fuck? Ale to eksploracyjnie wygląda. No i super. No to to jest ten Rex, którego chcę oswoić. Zobaczymy. Może się uda, a może się nie uda. I co tam pływa? I to fajne, co tam pływa. Czy to jest mój Argent wielki? Czy to... Nie, no czekajcie, to już muszę zobaczyć. Jeśli to jest Argent na 150, którego miałem oswoić w ostatnim odcinku, to będę zły. To może być on. Dobra, czekajcie, musimy się tak zbalansować.
Nie, to jest na 50, dobra. Co tam masz w sobie? Gówno masz, dobra. No i dobra, riding. Pyk, lecimy na chatę. No elo, dobra, siema, witam na bazie. Nasz piękny Argent już żyje, więc chodź tutaj, mój piękny Argentavisie z Zibi. Witamy tutaj z Zibiego, proszę bardzo. O, dobry ma rzeczy, ty, dobra, no to czaszka. Czaszkę trzeba zabić chyba, bo w sumie no już nie będziemy czaszki używać, więc najlepiej trzeba trochę zabić. Zostawimy go gdzieś tutaj w bazie. Trochę nie mam na razie planu, bo wiecie, zrobiłem sobie to, że tak powiem, studio, gdzie ja mogę sobie rzeczy jakby robić. Czyli tutaj to kółeczko moje zainteresowania. No i co, tutaj będziemy musieli jakiś hangar troszeczkę, że tak powiem, zrobić. No i potem filary na pterki, takie rzeczy, tylko że one muszą mieć fajne jakieś schody i fajnie muszą być przemyślane, żebyśmy, to wiecie, mogli sobie tam wywki i wszystko wkładać. No i też te pterki. Właśnie, idę wam pokazać jedną rzecz jeszcze. Patrzcie, co się stało. Zamknij tą bazę. Patrzcie na to, what the fuck. Siema, co ty tu robisz? Który masz level? Który? 20, no i no siema, siema, będziesz pożywieniem dla mojego allo. Zjecie. Nie no, teraz to normalnie dwa allo, ale ten wygląda totalnie nieziemsko, nie? Nie wiem, ile on będzie potrzebował, więc w sumie jeszcze do 50 mu zejdziemy. No i potem to już tam wywalone jaja na niego. Ale fajne to z tymi bramami. Tu wielka, tu wielka, mała, mała, mała i mała. To lat dla niego zbierałem tego Prima bez kitu, nie? Który ty masz level, mój pterku wielki, gdzie ty jesteś? Setny, no to tak chujnia trochę, <laughs> żeby nie mówić. Dobra, no to tak, to zbierzemy. Nie wiem, czy mu wystarczy, jak mu nie wystarczy, to mu nie wystarczy. Kogo to obchodzi? Galimajmus, dzięki, proszę bardzo, witam, witam. No, chyba tak średnio mu wystarczy. Nie, wystarczy, zobaczcie. Pięknie, no jest nasz Allosaurus, którego nazywamy Bestia, więc mamy Allozaura potwora i mamy Allozaura bestię w takim razie. No ten szczerze, ja pierdzielę, ale on kozacko wygląda. To jest jakiś nieziemski potwór. Mógłbyś może go zjeść? Atak mar target, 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 target. Zjedz go. No zjedz tego pterka, no dobra, dobra, jak nie chce, to nie. Nie będziemy koło chłopaka zmuszać. Nie to chciałem akurat zrobić. Więc co, mamy potwora, mamy bestię. Potwór? Właśnie nie wiem, kto jest lepszy. Wydaje mi się, że bestia może być nawet lepszy. Bo nie wiem, ile potwór ma leveli już bitych. Ale co ja chciałem? Chciałem sodło na Allozaura, które prawdopodobnie będzie tutaj. I które będzie trzeba... Nie, to będzie jednak tutaj? No nie, no to chyba będzie dopiero tutaj. Aha. No tego to bym się chyba nie spodziewał akurat, że nie będę miał odblokowanego siodła na naszego pięknego ziomeczka. No ale dobra, mamy strzapki, no to pójdziemy po Fibera zaraz. Wiem już dlaczego, bo ja miałem w skrzyneczce tamto na niego z dropu, na potwora. Więc dobra, weźmy sobie naszego Zibiego. Zibi w ogóle może się rozmnażać z czaszką. Ja wiem, że czaszka lubi takie rzeczy, więc w sumie może ich rozmnożymy. Co ty? What the fuck?
Ej, jo, ten allozaur jest jakiś mądrzejszy, zobaczcie, on... Jak on tamtędy... Ej, jeżeli, nie wiem, coś się poprawiło w inteligencji dinozaurów w Arku, to dajcie znać, bo jakby widzieliście, że obszedł tak jakby bazę, bo tam było wejście jedyne takie, przez które mógł tak jakby przejść, wiecie, o co mi chodzi, nie? No i dobra, klasycznie zbieranie jakiegoś gówna, frafiberu w tym przypadku. No i co, będziemy mieli siodło, zabijamy tamtego pterasa, no i co, rozwijamy się w bazie. Czy w sumie połowa odcinka ponad na pewno będzie. Więc w sumie całkiem ciekawy odcinek, co? Całkiem ciekawy, jak jesteś nowy, to niech zostawisz suba, bo inaczej będę zbierał fiber co odcinek. Mhm. Czemu ja mam kuźwa czapkę Mikołaja? What the fuck? Jezus Maria, dobra. Siema! <laughs> Zostaw suba! <coughs> Tam tararam, tararam, tararam. W sumie mogłem to z bestii wziąć, ja to też jestem ulany czasami. I no nie, no dobra, będzie okej, będzie okej, będzie okej, dobra. Czapka, Boże. Nie wiem, czy bez czapki, czy w czapce. Może mamy tutaj Scissors, ale pewnie nie mamy odblokowanych Scissors. Pięknie. O, obsydian, no siema. Człowieku, do nożyczek potrzebujesz obsydianu. Ta gra jest tak niewdzięczna, że nie wiem. Człowieku, żeby obciąć włosy, potrzebuję mieć obsydian, który pewnie jest w pizdu daleko. Witam, bestia. Jezus Maria, to jest mój ulubiony dinek, już to mówię wam teraz. To było piękne, podoba mi się. Jezus, jaram się takimi małymi rzeczami w Arku, zajebiście. Cieszę się w Arku, grając po prostu w niego. Allozaur jest piękny, do tego mamy kompana, mamy potwora, mamy bestię, kolejny będzie Zibi. Gówno. Oczywiście, że kupa musi zostać zostawiona w takim miejscu, no to szczęśliwa kupa jakby, no coś pięknego, przepięknie. Ten jakoś szybciej biega może, nie wiem, może mi się po prostu ulewa. Siema, witam, witam, no ty kurde ruro. Czekaj. Witam, dzień dobry. Hehehe. 200 damage'a na początku, no to jest coś pięknego, dobra. To możemy rozwalić. To też by się wypadało rozwalić, chociaż nie wiem, czy bym nie chciał pułap.
Hello there.
<laughs> Zaczekajcie. <laughs> Tego nikt tego nie widział, dobra? Słyszałem, że coś idzie na słuchawkach i miałem takie, nie no, ciekawe, co to jeszcze, to może Allozaur wydaje takie dźwięki. I nagle normalnie obstrałem manaty. Zostawię tą bramę, nie wiem, może się kiedyś przyda. W sumie nie zostawiłem i tak wszystkich, ale to nie jest ważne. Dobra, Zibi? Where is Zibi? Czy ja Zibiego tam zostawiłem? Nie, no na pewno nie. Zibi jest tutaj, o, dzień dobry Zibi, witaj, przyjacielu. Dobra, czekajcie, może się mogą, jeżeli się mogą rozmnażać, to jest zajebiście. O kurde, on może już bleeding dodawać. Tak, i mogą się rozmnażać, bo są... Kto to jest? Kobieta? Jest, dobra, zajebiście. Fajnie, że w ogóle bestia się nazywa kobieta, ale to w sumie potwór i bestia. Co? Czekajcie, czekajcie, nie. Nie, to była piękna i bestia. Boże, jak myślałem, że stworzyłem coś tak pięknego przez chwilę, że potwór i bestia to była ta nazwa tej takiej bajki.
Nie, dobra, ty, to była piękna i bestia. Ja jestem ulany dzisiaj, serio, dobra. Zabieramy się za jakieś tworzenie tych materiałów, to wszystko wam przeskipuję, zobaczymy. Jakiś plan tu może ułożę i może się zobaczymy. Jak się zobaczymy, to się zobaczymy. Witam już po zmroku. Czy coś się zmieniło? No to w sumie dość dużo się zmieniło. O to, o, nie, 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 tam nie widzisz ten, nic tego, ten. Mamy coś takiego. Dzień dobry. <clears throat> Obudowałem to w sumie. Dużo kamienia to strasznie bierało, bo musiałem zrobić te takie wielkie ściany na 4. Tutaj fundamenty, do tego się nawet nie odzywam. Ja wiem, że to wygląda prosto, ale to zajęło mi wciul czasu, bo to gówno, zbieranie tych fundamentów zabiera tyle materiałów, że to jest szok totalny. I to całe to, nie? To jest masakra. No i tutaj zbudowaliśmy sobie, że tak powiem, trzecią budowlę, która ma 4 wejścia. Mamy też schodki, proszę bardzo. Chyba nie da się z nich spaść, nie? Nie da się, dobra, fajnie. Tu wchodzi... Dzień dobry, dzień dobry, ładna koszula, proszę pana. No i tu wchodzimy, no i mamy taki balkonik. Tu chyba jeszcze poprowadzę te ceilingi, ale muszę ciągle latać z Daudikiem i zbierać teraz kamień, bo już mi się skończył cały. Mogę tu przeskoczyć? Siema! No mogę, dobra, fajnie. Więc co, zabieramy się dalej za budowę naszym Zibim i lecimy. Ja nie wiem, czy jesteście na to gotowi, oprócz tego, że prawdopodobnie dostaniemy gdzieś jajo. Dostaliśmy jajo, dzień dobry, dzień dobry. Too cold, no dobra, coś się na to poradzi. Nie wiem, czy jesteście gotowi na to, żeby zobaczyć to, co chcecie zobaczyć. Oprócz breeding. Tam tararam, tadadam, tadaram, tu, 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 tu. Więc tak, po kolei, może zacznijmy od naszego pięknego Argentavisa, oczywiście bager, jak ja cię nienawidzę, mordeczko. Pyk, Zibi. No i tak, tutaj mamy platformę, którą musiałem porobić filarami, jak widzicie, lub też nie widzicie jeszcze. Tutaj porobiłem sobie piękne filary naokoło, te schody się bagują. I wygląda to szczerze zajebiście, plus tutaj są takie haki, więc tutaj będziemy mogli sobie trzymać wywki, ale na razie pewnie będziemy trzymać sobie tutaj po prostu nasze ptaszki, tak że na przykład Zibi tutaj zostaje, poczekajcie na Zibiego, dajmy mu tylko rzeczy, które tutaj są. Zibi, zostaw tylko jajo, jakbyś mógł, bo jajo będziemy sobie mogli wykluć. Zibi tutaj pięknie. 200 level dla Zibiego, proszę bardzo, Zibi... No i nie ma Zibiego, dobra. Tutaj mamy taką małą komorę, gdzie tutaj będzie Smithy, Fabricator, po prostu takie moje rzeczy, gdzie ja sobie wszystko będę craftował i tak dalej. I ogólnie też stąd powinien ten S plusik działać, że po prostu możemy sobie rzeczy dawać stąd tutaj. No i tutaj się zaczyna taki hangar, nazwijmy to może hangar po prostu taki wielki, gdzie będą tutaj dinozaury. Specjalnie tutaj zostawiłem takie wielkie wejścia, że nawet tutaj Bronto, Giganoto, po prostu każdy dinozaur może tędy wejść, nawet wywki i tak dalej. Tutaj są te hangary, że tak powiem, trochę mniejsze, ale dalej to całkiem fajnie wygląda. No i co, będziemy sobie tutaj wszystko... O Boże, muszę iść do spania o 12. 13 już jest. Ja pierdzielę, kiedy ten czas uciekł. 2 godziny nagrywam ten odcinek. No i tak w sumie hangar, tutaj nazwijmy to może, jakby to nazwać? Hangar, platforma, komora. Proszę bardzo, ja jestem po prostu mistrzem w nazywaniu rzeczy. No i co? Udało się nam dzisiaj oswoić Zibiego. Mamy piękną bestię, która serio jest nieziemska i chyba nawet tak nazwę ten odcinek, bo myślę, że najwięcej widzów przyciągnie właśnie ta bestia, a nie jak napiszę im, zbudowałem komorę, hangar i platformę. Więc tutaj nasza bestia jest piękna. Ogólnie z tymi murami muszę coś wymyśleć ciekawego, bo z tego co widzę, nie da się tutaj oswajać dinozaurów w taki sposób, jak myślałem, że się da. Czyli, że one po prostu I tak mnie dopadają na tych murach, jak wiecie, o co mi chodzi, że i tak nie jestem na tych murach bezpieczny, bo i tak taki Allo na przykład mnie zrzucał z tego. Właśnie o tobie mówię, ty kurde rurio, tirurio, tirurio, tiruro. Jak to jest, że mogę posuwać pięścią Allozaura? To jest najciekawsze w tej gierce ogólnie. No dobra, fajnie, fajnie. Więc co, w sumie mordeczki, dobra. Ja dzisiaj wam dziękuję za oglądanie. 11 odcinek, wystrzelcie go do góry, naprawdę. Jak są tutaj nowi widzowie, zostawcie sobie subika, bo czemu by nie. I co ja wam mogę dzisiaj powiedzieć? No, naprawdę mocny odcinek, w następnym się czymś innym zajmiemy, ale spodziewajcie się teraz troszeczkę innych filmów niż Ragnaroka na kanale, jak będzie daily. No i co, ja wam wszystkim dziękuję, trzymajcie się, no i siemaneczko, dobijcie mi 500 słów do piątku, to będzie Discord i 500 dni w Arku, 100 dni w Arku. No, może jeszcze do tego dropa polecę. To co, trzymajcie się, siemanko i siemanko. Jak się ryczy tym czymś? Halo? Why are you not reaching? Roar. Dobra, nie ma Roara. W takim razie zobaczymy jego jaja. No, to co? Trzymajcie się, siemanko, do następnego i hello! O kurwa! Aha. No, to trzymajcie się do następnego odcinka. Siemano!